Patrz, co przyjechało.
Paczka z YouTube'a. Patrzcie.
Paczka z YouTube'a i wiecie, co to jest, bo ja wiem, chyba się domyślam. To będzie przycisk, srebrny przycisk za sto tysięcy subskrypcji, trzeba to obczaić. No mam nadzieję, że nie rozwalę. Ej, to będzie piękne, to będzie fantastyczne.
YouTube.
YouTube list, wywalamy. Nie, to mnie nie interesuje.
Po co list?
Mnie interesuje zawartość. Piękna, fantastyczna, na którą tyle pracowaliśmy.
Tak, pięknie będzie wyglądał na mojej ścianie w Warszawie.
Nie, przecież ja tutaj to daję, chłopie. Ja założyłem ten kanał, patrz, tu to daję. Już sobie przygotowałem.
Jak to? Ale ja więcej streamowałem, to mój kanał.
Nie no, tak nie będzie, to jest mój.
Ja. Mój.
Mój przycisk, mój kanał.
No mój przycisk, dawaj to!
No mój to jest, kurde, tak nie będzie. Musimy to jakoś rozstrzygnąć.
Zrobimy zawody.
Jakie?
Mam taki plan. Trzy rundy, trzy różne konkurencje. Kto wygra, bierze przycisk dla siebie.
Tak, to możemy się umówić, ale nie za darmo. Ja to i tak wygram, no i będzie tutaj sobie stało.
Nie wygra, bo jest botem, a my lecimy. Możecie napisać w komentarzu, jak myślicie, kto powinien zgarnąć ten przycisk dla siebie.
Ty, sztos wygląda. Myślałem, że będzie gorszy. <laughs> Pierwsza konkurencja będzie polegała na tym...
Ja?
Nie wiem na czym. Na czym będzie polegała? Kto zrobi więcej fragów w jednej gierce? Ja już wchodzę do giery. Jedna próba. Nie można jej zwarzywić. Lecę na start! Hot drop, hot drop, let's go! Robię tu trzydzieści fragów, żeby po prostu zdeklasować tego frajera.
Nie ma broni.
No chyba, że jaja robicie, no!
Ha, porobiony.
Bez przesady, bez przesady. Nigdy nie miałem tu nie broni, nie miałem dobrze, dobra.
To zginął zero.
Nigdy nie miałem takiej sytuacji, że wędkę mam!
To się nazywa karma. Fort, bogowie Fortnite chcą dać przycisk temu, komu się należy. On jest załamany.
Gr...
<laughs> Zero punktów, zero fragów. Ale wyzwanie mam teraz. Muszę zrobić jednego fraga. Kodzik zjednoczeni. Brak kodu.
Wszystko jasne, wszystko jasne. Czemu ja nie pomyślałem o tym w ogóle?
On nie miał kodu, dlatego ja też nie mam. Też zrobię zero i będzie przerąbane.
Tilted, tilted, tilted.
Tilted, dobra. Nie będę frajerem, rem. Lecę na Tilted i robię dwadzieścia pięć fragów wina. Nie, tyle ludzi tu leci. Jeden frag, z kilofa mogę go zabić.
Założyliśmy team bot. To muszą być konkurencje, w których nie zrobimy żadnego fraga. To musi być to. Zrobię jeden, to padnie za zero.
Dobra, polecę tu.
Masz pompę, zniszcz go.
O, mamy to! Jak się wystraszyłem, że padnę.
Ej, ale dwadzieścia H P miałeś, dwadzieścia cztery, yeah!
dwadzieścia cztery H P, dobra, łatwiutko, łatwiutko. Runda dla mnie pierwsza, tak? Łatwo porobiony, jeden zero dla mnie.
Jeszcze nigdy nie widziałem, żeby ktoś tak się cieszył z jednego fraga na zeru punktach. <laughs>
Zjednoczeni to boty. Ho, ho, ho! Jako że zbliżają się święta, to chciałem wam powiedzieć o świetnym serwisie, jakim jest Letyshops. Jest to serwis cashback, do którego jest podpięte ponad trzy tysiące sklepów, między innymi takie właśnie ze sprzętem komputerowym jak MediaMarkt albo Komputronik. W skrócie działa to tak, że robiąc zakupy w internecie dostajecie zwrot pieniędzy ze swoich zakupów, które możecie później wypłacić na swoje konto bankowe albo na PayPala.
Jeżeli chodzi o rejestrację na tym serwisie, to jest ona bardzo, ale to bardzo prosta, bo można zarejestrować się poprzez swoje konto na Facebooku, poprzez swoje konto Google, albo oczywiście poprzez swojego maila, więc bardzo Bardzo prosta jest ta rejestracja. No i link rejestracyjny macie w opisie, pierwszy link w opisie, więc wbijajcie się zarejestrować, bo naprawdę nie ma co czekać. Jeżeli mamy taką fajną możliwość zaoszczędzenia pieniędzy, no to warto z niej skorzystać, zwłaszcza teraz przed świętami, gdzie każdy kupuje prezenty, więc naprawdę można wiele zaoszczędzić dzięki temu serwisowi, co nie? Pamiętajcie, że również warto zainstalować sobie wtyczkę Letyshops, która będzie działać w tle, a wy będziecie wtedy widzieć na różnych stronach, jaki jest cashback, więc zainstalujcie sobie. A teraz lecimy dalej z odcinkiem, już za chwilę będziecie wiedzieć, kto zwyciężył wielki pojedynek o srebrny przycisk, więc let's go! Pół.
Dobra, łatwe zwycięstwo w pierwszej konkurencji, w drugiej dziesięć fragów. Kto zrobi, liczymy czas i kto szybciej, ten wygrywa tą konkurencję. Także let's go, startujemy.
I w tym momencie włączamy również stoper. Kurde, włącz ty, Sugar.
Start!
Start i leci czas. O kurde, leci, leci.
Let's go, myślę, że zrobię to w siedem minut.
No i w tej konkurencji będzie dużo zależne od tej taktyki zawodnika i ciekawi mnie taktyka Sugara, czy sobie coś wykombinował.
Masz łatwiej, bo możesz podejrzeć moją taktykę, najgorzej.
Chyba nawet jeszcze nie wie, gdzie leci, się zagada.
Gdzie ja mam lecieć? Gdzie ja jestem? <laughs> Zagadałeś mnie! Czas mi leci, człowieku! Trzeba było na hot dropa lecieć, żeby szybciej fragi robić.
O, leci czas. Co on na tilted leci, przecież tam zrobi fraga i zginie.
Dobra, lecę na najwyższy, na największe dymy.
Nie dolecisz nawet. To, cię, to już widać, że nie dolecisz.
Dolecę. Dobra, widzę idealnie, że dolecę, patrz.
Doleciał? Bambik, uciekaj. Pięknie, pięknie, co tu się...
Jest!
Tak. No może dwie.
Nice!
Może dwie, może dwie max.
Dobra, mamy już dwa fragi. Co ja mam jakoś dziwnie... A!
I plecki! Nie, on ma biało już, nie wiem.
Dobra, nice, łatwy frag.
Dobra. O ja, co tu się dzieje? Czemu on nie strzela? Co on strzela?
A, skillofa!
Co on robi?
Nice!
Proszę. Gra customa z widzami najwyraźniej. Mu przynoszą...
Nice! Mamy typka kolejnego, pięć fragów.
Nie. Minęły cztery minuty, on ma pięć fragów.
Nie jest źle, ale teraz nie wiem, czy nie lepiej wyjść i zrobić na nowo te.
No właśnie teraz jest pytanie, czy chcesz to zrobić w tej gierce, czy wychodzisz?
Ha!
Kurde, ale ty masz H P, no nie.
I Manojek kot! Let's go!
Nie.
Dobra, nie wiem, czy nie lepiej było wyjść.
To już lepiej wyjść teraz.
Nice! Dzięki za pomoc. Rozliczymy się później. Fałdolce ci wyślę na konto. Easy, easy. Gościu!
O, hit za hit, to jest dobry zawodnik. Ale cię robi. Patrz, spamik, to jest to, spamik. Zero masz, zero masz.
Nie, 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 co ty robisz? Nie trafiasz.
Co jest? Nie mam pompy ammo, dwadzieścia H P jestem, zawaliłem całkiem. Ile minut? osiem trzydzieści.
osiem trzydzieści, a ty dopiero siedem fragów?
Trzy fragi.
Trzy fragensy to jest kurde szybko można zrobić. Dziesiąta minuta w tym momencie masz dopiero siedem fragów.
No to nie jest dużo, przecież to ciężko jest zrobić tak. Dobra, let's go, lecę jeszcze raz na słonę, niech będzie. Ja myślę, że się uda, trzy fragi to nie jest dużo.
Oj, chyba ci gościu weźmie akaczka, chyba już się zabija. Oj, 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 oj.
Nice!
A, dwa fragi. Nie, to ta Mikołajka znowu. Ta najgorsza z Imanojek kot, to jest chyba ta sama.
Nice! Trzy fragi, stop, stoper! jedenaście minut dziewiętnaście sekund, let's go! Piękny wynik, jedenaście minut dziewiętnaście sekund, możesz przybliżyć, żeby każdy mi wierzył.
jedenaście minut dziewiętnaście sekund, to twój czas.
Teraz ta druga gierka w sekundę dosłownie. Mogłem wychodzić, bym to kurde zrobił szybciej, ale myślę, że będziesz miał ciężko mnie pobić.
Czy pobiję tego bota?
Chyba nie. Ciii. Rafaellox poszedł do kibla. Ja już prawie wygrałem, więc chyba sobie podpędzę ten przycisk i uciekam. Co wy na to? O nie, idzie!
Co ty pierdzielisz? Jestem tu cały czas. <laughs> Co ty w ogóle pierdzielisz? Ty nie masz kamerzysty, to byłem ja kamerowałem. Ty jesteś debilem.
Szlak. Mówiłem, żebyś nagrywał, ale nie patrzył. Dobra, jesteś gotowy?
Jestem gotowy jak nigdy. Ale czekaj, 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 czekaj. Może jeszcze jednak nie jestem gotowy. Wesprzyj zjednoczeni bęk. No to jednak nie byłem gotowy. Teraz jestem gotowy. Bęk!
Dobra, czas wystartował. Dobra, człowieku, już ci minuta uciekła, a ty jeszcze nie wysiadłeś z busa.
Ja mam gorsze busy.
Kurde, pierwszy.
Zabity.
No i zabił. Dobra, nice, zabili. No, dobra, ważne, że jednego mu zabili. Nie. Ha! No.
Dobra, zabijamy go, mamy już pięć.
Zabij go, go.
Zabity! Ile fragów w jednej gierce to robię?
Cztery minuty dopiero, to jest nieuczciwe. Oj. To jakiś bambik chyba.
Mamy go, mamy go!
Trzy fragi potrzebuję. Ma pięć minut czternaście sekund.
Nie wychodzę jednak chyba.
No.
No jak nie znajdę, to się popłaczę, no.
No i na biało, gościu. A tu drugi. Nie!
Piękny headshot, jeden frag! Jeden frag i jesteśmy! Druga konkurencja będzie moja, jak zrobię jednego fraga jeszcze w tej gierce. Człowieku, mówiłem ci, że twój czas jest po prostu żałosny.
Zaraz będzie dziewięć minut.
Mamy gościa, dobra. Na celowniku, to jest mój cel.
Uciekaj, gościu, piaskiem, szybko, daleko.
<laughs> Panika Gaming. dziesięć minut.
Mamy to!
Nie!
Mamy to! Zatrzymaj czas! dziesięć dwadzieścia dwa! Druga konkurencja dla mnie i to nie koniec igrzysk, bo będzie jeszcze trzecia, legendarna konkurencja decydująca. A więc taki był mój czas, dziesięć dwadzieścia dwa, żeby nikt tutaj nie mówił, że oszukujemy. Nie dostaniesz tego.
No jeden jeden.
No i ostateczna konkurencja polega na czymś, co normalnie starożytni ludzie również tak walczyli. No po prostu to jest najważniejszy pojedynek w dzisiejszym dniu.
Jaki?
Kamień, papier, nożyce. Nie będziemy się siłować na rękę, nie będziemy się bić po ryjach. Kamień, papier, nożyce zdecyduje. Kto jest lepszy, kto powinien dostać przycisk, kto zasłużył bardziej.
Ale stres.
Czy jesteś gotowy?
Jestem.
Na ry, na ry. Trzy, cztery, na ry.
Dobra.
Trzy, cztery.
Uff.
Trzy, cztery. Trzy, cztery.
Tak!
Nie.
Zwycięstwo!
Nie.
We are the champions! Mua. Mamy przycisk! Ale były emocje, jeszcze dwa razy remis. Wytrwałem, dałem trzy razy papier i to mi wygrało. <laughs>
<laughs> Ale zobaczcie, co tutaj pisze. Tutaj pisze pięknie zjednoczeni. I właśnie taki kodzik w sklepie powinniście wpisać w Fortnite. A ty już trzymaj tą nagrodę i się ciesz.
Pi!
Żegnam państwa.
Elo!